Kosy wiedzą coś więcej. Fragment powieści Tadeusza Wojewódzkiego Świat zwykłych, niezwykłych, odcinek czwarty. Pomimo zamkniętych drzwi słychać było kosa. Tego, który siedzi zawsze w tym samym miejscu, na tej samej gałęzi, o tej samej porze i przekazuje innym kosom wszystko, o czym wie. Starsza pani wsłuchiwała się uważnie w te komunikaty. On je nadaje, inne kosy mu odpowiadają. Jedne słychać lepiej, inne gorzej, ale każdy odpowiada co innego. Dałaby wiele, żeby się dowiedzieć co. Nie są to zapewne ptasie plotki o tym, który kos, którym kosem pokłócił się o swój teren. Takie sprawy załatwiają na bieżąco i bez cienia wątpliwości. Widziała takie sceny przynajmniej już kilka razy. Kosy sprawiały wówczas wrażenie walczących na śmierć i życie. Spięcie trwało krótko, ale hałasu było przy tym co niemiara. A zdarzało się, że po takim spięciu pozostawały na trawie czyjeś pióra. Jeden kos zostawał, drugi nie. Kosy nie ćwierkają jak wróble, nie przekrzykują się wzajemnie, nie wydają dźwięków, wszystkie w tym samym czasie. To nie jest jakiś tam chór, to jest debata, w której nikt nikomu nie przerywa, nie wtrąca się w trakcie przekazywania komunikatu. Jeden wydaje dźwięki, inne słuchają. Potem wszystkie odpowiadają i tutaj kilka robi to w tym samym czasie. Ale i w tej fazie dialogu ład łatwy jest do wychwycenia, nawet jednym uchem. Czemu te jełopy pokazywane w telewizji tak nie potrafią? Zastanawiała się starsza pani. Nie cierpiała tych przekrzykujących się polityków mówiących niechlujnym językiem bez ładu i składu. Może te kosy nagrać komórką i pokazać na forum? Przemknęło jej przez głowę, ale zaraz wyobraziła sobie tych hejterów, których ożywia każda mądrzejsza myśl. Jakoś się jej odechciało.
Starsi mówili, że zwierzęta są mądrzejsze od ludzi, a ludzie sprytniejsi od zwierząt, przypomniała sobie starsza pani. Nie tak dawno temu rozmawiała ze sprzedawczynią w mięsnym sklepie. Ludzi nie było, zakupy miała spakowane i tak sobie pogadały. Ta sprzedawczyni młodsza była w średnim wieku i zeszło w rozmowie na zwierzęta. Sprzedawczyni opowiadała o krowach, które obserwowała jako dziecko. Nie mogła wyjść z podziwu, jaki między nimi porządek panował i jak rygorystycznie go przestrzegały. I to zarówno własne krowy u nich w oborze, jak i te na fermie, gdzie były ich setki. Tamte do dojenia ustawiały się zawsze tak samo. Wiedziały, ile jest dojarek i kiedy do obory nie wchodzić. Łatwo sobie wyobrazić, co by się działo, gdyby tam ludzie stali. Człowiek zawsze dobry pretekst ma, żeby wpychać się przed innymi. Najgorzej w kolejce do lekarza. Tam to mało, że człowiek w nerwach czeka, bo nigdy nie wie, czego się dowie, ile trzeba będzie na leki znów wydać. Ale jeszcze cały czas się boi, że zaraz przyjdzie jakaś tam osoba i wepcha się bez kolejki. Jak to możliwe, że każdy umówiony jest na konkretną godzinę, a czekasz, jakby żadnego porządku nie było? Dziwiła się starsza pani zawsze, ilekroć o lekarzu pomyślała. Kosy konferowały w najlepsze. Melodyczne te ich komunikaty były i choć głośne, absolutnie jej nie drażniły. W przeciwieństwie do tego dudnienia, które dobiegało z posesji patyczków. Ci to mieli jakieś tam głośniki, że dudniły na kilka domów, przez zamknięte okna i ściany. Głuche to dziadostwo, kwitowała takie ekscesy starsza pani. Normalnemu człowiekowi uszy by na miejscu opadły. A ci słuchają tego hałasu, jakby ktoś na harfie im grał. Ale gdzie tam taka hołota i harfa, myślała sobie po cichu. A kosy pięknie koncertowały. Te siedzące w ogrodzie rodziny, którą tak bardzo lubiła, wdzięcznie odpowiadały prowadzącemu ptasią konwersację.
A ta, lubiana przez starszą panią rodziny, miała dużo drzew i u nich kosy przesiadywały z przyjemnością, chyba że w ogrodzie pojawił się najmłodszy sąsiad. Ten to jeden wielki, nieustający hałas. Już teraz nie wydaje tyle dźwięków, ale jeszcze kilka lat temu to nie daj Boże. Kiedyś dzieci tak dziwnie nie hałasowały. Pewna tego była starsza pani. Dzieci bawiły się kiedyś jakiegoś tam berka ganiały, ale te okrzyki były radosne. Dzisiaj dzieciaki piszczą, kwiczą jak młode prosiaczki. Wydają takie świrujące dźwięki, jakby się nimi chciały wkręcić człowiekowi w mózg i tam już pozostać na zawsze. Ten mały sąsiad piszczał oczywiście, a dzieciaki zaproszone do niego to dopiero. Dziewczynki szczególnie. Wystarczyła jedna, a starsza pani musiała zamykać okna na głucho i nastawiać jeszcze jakieś medium w domu, żeby te ostre dźwięki zablokować. Teraz u sąsiadów pusto było. Tylko te konwersujące kosy. Czytał T.Wojewódzki. Bardzo dziękuję za wysłuchanie czwartego fragmentu powieści i zapraszam do fragmentu piątego. Serdeczności.